Obelisk, taki niemal kamień. Który
Co to za kartki są?
Memoriał Mozes.
Bilety.
To tabula Nebo poświęcona jest Bogu. Tak. Kilka zdań. Tutaj, gdzie my stoimy, w tym miejscu, była stworzona taka platforma, na której stał Jan Paweł drugi, później Benedykt szesnasty. Stąd patrzyli, tak jak my w tej chwili, na Dolinę Jordanu i ziemię obiecaną. Tablica, która jest przed nami, pokazuje nam
Już.
za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: sporządź węża, umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Pal, symbol krzyża z wężem, który kiedy ukąszony spojrzał, otrzymywał życie.
Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu, dla Jego boskiej chwały życie poświęćmy Mu. Wiarą ukorzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo tu już nie ma chleba, to Bóg, to Jezus mój.